Także witam was, siemaneczko, ogólnie w kolejnym odcinku ze serii Farming Simulator 15. Kolejny odcinek, dzisiaj z bronowanka. Jak uda się, to się dzisiaj ruszymy ze siewami, 60 z Poznaniakiem. No bo patrzcie, to nie jest duże pole do bronowania. Na poprzednim odcinku już chyba te 4 kółka objechaliśmy. W tą, tak jak ta 30 stoi i dwa dookoła. Na początku zostawcie łapeczkę w górę, suba z dzwoneczkiem, wejdźcie na kanał Bartasza, bo on tam też coś rzucał. O ile już mu się odcinki nie skończyły, no bo tam mogły mu się filmy skończyć. Bo on tam też chciał nagrywać, no. Jeśli oglądasz to Bartasz, to wiem, że chciałeś nagrywać, ale niestety teraz w zimę, teraz są takie okresy, że kurwa u mnie prądy wyłączają, internety, takie rzeczy i to jest najgorsze właśnie, kurwa, i w niej tu nagrywaj z tobą. A w dzień nie było czasu nigdy nagrywać z tobą, bo widzicie widzowie, o której ja to godzinie nagrywam, bo jest 23:18. Weź tu po to, no ponagrywaj. No i pani się kanał Bartasza, Łukiego, na kanał Łukiego, na kanał Agrotymizatora i na kanał Domikoja. Na społeczności macie teraz, niedawno wrzuciłem właśnie link do ich wszystkich kanałów, bo oni byli od początku. Jak się dobrze uda, to na 1000 na 1K subów będzie live stream. Albo będą dwa streamy, takie specjalne. Jeden po prostu zwykły, że wbiłem i będziemy sobie coś tam grać z wami. A drugi to będzie taki, że będą tam 4 członków, których bardzo dobrze znacie z odcinków i z live'ów. Czyli tych wszystkich 4 osób, które powiedziałem wam na początku kanału. Znaczy, <laughs> jest na kanału. Na początku filmu bardziej. Czyli Bartasz. Tak inaczej Oporowiec Agro. Można go kojarzyć. Bo koleżka oczywiście. A jak nie, to zrobiłem bez niego, nie? Trudno się... Ja zbronuję czy nie? Ja bronuję, dobrze. No bo on tam do szkoły chodzi 60 km od domu. Niestety w maju ma egzaminy związane tam. Musi też je zdać po prostu. Nie może ich nie zdać teraz już, to musi zdać obowiązkowo. <laughs> No i ja go rozumiem, nie? No on chciał ponagrywać za to, że kliknąłem sklep. Ale wiecie widzowie. Takie życie ogólnie.
No i musiał jechać no tam do tej szkółki, no niestety. Coś za coś, widzowie. Niestety. Takie życie wam powiem. Ale jak już się do szkoły pójdzie, to wiecie. To to już jest i się zda, to to już jest najpiękniejszy okres w życiu. Ogólnie chcę tego babola zlikwidować po prostu. No i dobra. Myślę, że mi się uda w tą godzinę ponagrywać wszystkie odcinki teraz. Także będzie elegancja Francja, można by rzec. I on tam do tej szkoły niestety musiał wyjechać teraz. Nie ma teraz za bardzo z nikim pogadać. Niestety to samo teraz jest, co było jakieś pół roku temu. No przez ostatnie 2 miesiące bardzo, bardzo mocno gadaliśmy w sumie ze sobą. Jakby tu nie było mówiąc, pewna osoba może to potwierdzić, która obecnie jest, tylko chodzi do szkoły obecnie. A ta osoba to jest pan Łuki po prostu, który też ogląda ten kanał. Którym ostatnio graliśmy w ETS-a, w sumie to bardziej w piątek albo w czwartek. Bo w czwartek ostatni raz graliśmy w ETS-ika ze sobą. No i tak wygląda całe to wszystko ogólne, nie? Tak się żyje. Bartosz pewnie jest teraz w szkole, tam w internacie po prostu. Wiecie co to internat. Po prostu to jest takie jakby mieszkanie dla uczniów po prostu i tam uczniowie mieszkają. Oczywiście. I tam chyba jedzenie wszystko muszą mieć swoje, albo jedzenie dostają. Jeszcze ja nie wiem, jak to dokładnie jest, bo ja nigdy w internacie nie byłem. Znaczy byłem, ale tylko do kolegi coś gdzieś tam powiedzieć kiedyś. A tak to nie, co wy widzowie. Bo ogólnie bym mieszkał w internacie, to bym chodził teraz do szkoły do Konina po prostu. No, Konin jest bardziej oddalony ode mnie niż Turek. No do Turku mam raptem 15 km, to wolę jechać autobusem 15 km. No i wysiadłem. Czekajcie, trzeba wsiąść. Widzicie, kliknąłem przycisk specjalnie. I mi wyszło się. Przez przypadek. Już nie klikajcie na kierownicy nic, najlepiej. No. No ja mieszka w internacie niestety. Koleżka najlepszy mój.
Łukiego, Agrotymizatora i do Mikoja. No to Mikojem też dawno nie gadaliśmy. Myślę, żeby powrócić, żeby są tutaj do Mikoi gadać. Bo ty oglądasz moje wszystkie odcinki. Najpewniej. I wszystko to widzisz, co się dzieje. Także nie mam FPS-ików. No 50 do 30 raz spadnie. Zależy, w jakim miejscu jesteśmy, widzowie. O teraz 60. Ale na komputerze tym nie jest tak źle właśnie. I tu mi choć nie spadają klatki nigdy do zero, mi chyba nie spadły, chyba że mam laga tylko takiego chwilowego, bo coś tam się stanie. Także testowany ten komputer był jak na razie i na razie jestem z niego zadowolony. Oprócz takiej jednej rzeczy, po prostu to monitora już chyba wada techniczna po prostu. Ja po prostu takie odświeżanie jest, takie piksele się pojawiają na monitorze, ale to przez to, że monitor jest coś tam, tak wiecie. Monitor ma może albo kabel nie przesyłasz tyle, że ten pikseli czy coś, albo po prostu, bo w innych grach nie mam tego problemu, tylko w tej z farmingu mam, to też może. No to też może przez to, nie no, oprogramowanie mam wszystko. Direct X12 mam, wszystko mam, nie? Żeby tu nie było. Także tutaj mi nic nie brakuje oczywiście, jeśli chodzi o takie programy. No. No i jak będzie do Mikoja, jak będzie chciał tylko też łuki i ogólnie będzie wtedy 5 osób ogólnie. 5 osób. Myślę, żeby sobie wszyscy połączyć się, pogadać. Jak to było. Jak to było za dawnych czasów w Madrycie. No i w 10 minut praktycznie na tym już odcinku skończymy to i zaraz pojedziemy siać ogólnie, widzowie. No bo tu jest ostatni przejazd tutaj akurat, widzowie. Jeszcze dzisiaj coś zobaczycie z siewów. Też niedawno, przed chwilą, co jakieś godzinkę, niecałą temu był stream u Tanasa. Albo z pół godziny, albo półtorej godziny, czy tam, nie wiem dokładnie. Nie no, niedawno jakoś, nie naprawdę. No i ja teraz nagrywam dla was filmy na zapas, żebyście mieli co oglądać.
No do takiej pierwszej 20 to może się wyrobię z tym wszystkim dzisiaj. No to niedziela. No w poniedziałek nie idę jeszcze do szkoły, spokojnie, w czwartek i w piątek chyba raczej też nie. Także gdzieś dopiero pójdę, wam powiem tyle, gdzieś pójdę dopiero no gdzieś od tam następnego tygodnia. Nie po tym teraz co będzie, tylko jeszcze od następnego. A tu też coś jest, ale tak widzę. Ugór tak zwany widzę. A tu co jest? Jakaś górka. No spoko. A nie ma takiej drogi dojazdowej za bardzo do tego pola. No widzicie, widzicie, trzeba sobie radzić w życiu też. Może tam bardziej jest jakaś dróżka. A będziemy jechać na kolejnym odcinku, to pojedziemy gdzieś tam koło tego budynku. Się przejechać po prostu. No tu ładnie buraczki sobie czyjeś rosną. Sprawdzimy, czy nic nie jedzie. Oczywiście, że nic nie jedzie. No i rura. No i tak się kiedyś żyło na polskiej wsi. Jeszcze wtedy pamiętam kierownicy nie miałem. O chłopie, bo zaraz zaczepi żebronki mi. Patrzcie jak chodzicie. O, piękna kobieta. Cycki ma piękne. <laughs> Nie no, żartuję. O, a ta jaką piękne cycki dupę ma. <laughs> Nie no dobra, widzę, nie słuchajcie się mnie tak co dla żartu powiedziałem. <laughs> Dobra, zostawcie subika oczywiście. Na kanał BTK Szoty też wpadnijcie, właśnie muszę tam coś jeszcze wrzucić dzisiaj. Będziecie mieli co oglądać, a może i to wrzucę już ten w poniedziałek, jak to wyjdzie ten materiał. Nie, na razie bronki to może tu zostawię. Na tym kanale też, na Bartasza, Naukiego, do Mikołaja i Agrotymizatora kanał też palnijcie. No bo trochę promocji mają ode mnie, jakby nie patrzeć. Muszę właśnie linki dać do tego, do kanału, do opisu. A co? A co ja żem włączył? A Courseplay. Ja pierdolę, Courseplaya żem włączył. Chłopie.
Nie wiem, co tu za bardzo siać po prostu. Wyłączę tego Courseplaya. Pojęcie mi posiemy, co? Czy jest tu coś innego? Albo pszeniczkę damy. Pany, pszenica. Albo tu jęczmień damy faktycznie, a tam damy se pszenicę. Bo pole pszenicy bardziej mi będzie się podobało na większym polu niż na mniejszym. I co będzie siało? Ja będzie. Tak myślałem, że już nie wiem, zaraz się coś tak odpierdoli, wam powiem szczerze, bo niekiedy są takie właśnie mody, że po prostu... Nie no, sieje, ten to akurat sieje, wam powiem. No i jak patrzę takie tekstury, taki kurz, to może mam spadki delikatne, no ale to w każdym farmingu tak jest, nie? Niestety. Nie dojechałem do końca, dojechałem, kurwa. Ale pięknie wygląda, jakbym tam nie dojechał. Dobrze jadę? Dobrze. Bo ja muszę, kurwa, kołem muszę się tak delikatnie od miedzy trzymać tylko. No. Także dobrze jadę, panie. Jak Alfa do Red Bulla. Ale pięknie ta 60 wam powiem chodzi, nie? Co jak co, ale ta 60 to jest miodzio. To jest miodzio 60. No. Kapitalnie se jadę. Dobrze w tą stronę jadę. No a często się uda na tym odcinku to skończyć. Jak nie, to będziecie mieli odcinki, kurwa, z siewów same. <laughs> To jest 20:32. A mamy 15 minut i mam tego nagrania, można by rzec. Ja włączyłem właśnie tamto nagrywanie. Jo.
Nie no, wam powiem szczerze, mi się podoba ta 15, chociaż tej 15 mogę sobie jakoś odżyć, odpocząć. Jakoś się lepiej czuję, jak nagrywam tą 15. Odciążyłem swoje serce może po prostu też. Nie muszę aż tak mega czekać na kolegów teraz za bardzo, jak nagrywam. Właśnie o to mi chodziło, nie? Że jak już bym miał zacząć to, jak już zacząłem to nagrywanie, że w sensie tam jakieś roleplaye, że tam na przykład ktoś mi przyjeżdża po coś, albo ktoś mi coś kradnie. Spoko to jest, ale no do tego to trzeba, wiecie. Do tego to trzeba mieć codziennie siłę. A ja bardziej wolę takie siewy, takie rzeczy, od czasu do czasu tylko takie coś, nie? Prowadzić. Tak się wiecie. Miodu. Miodu, miodu. Dwóje gaz do chuja, jak to mówią. Dobrze idzie, jo, dobrze idzie. Szkoda, że znaczniki nie działają w tym siewniku, bo naprawdę nie działają. Bo klika się Z, a one nic. Nic nie działają. Nic a nic. No tu mam na tym. Się nauczyłem zmieniać kamery. No taki przycisk mam akurat na kierownicy jest i wiecie. No zostawcie hashtag żółtek, a przypnę wam serduszko. Tak jak się oglądacie do tego momentu i będziecie oglądać dalej, to zostawcie hashtag żółtek, a ja będę wiedział, kto ogląda do końca. Oho. Pracownicy. To pytanie, jak się włączało. Włącz wycieraczkę, odpada. To się w ogóle chyba klikało na... Kurwa, na B i na ten pracownika mam. Włącz siewnik. Na X mam. X mam tutaj. Jo. Czyli dobrze mam ustawione. Coś takiego mniej więcej, widzowie, kurbao.
To jest drugi odcinek, a jeszcze jeden muszę nagrać. I jeszcze coś potem, jeszcze jeden. Także tylko 20 minut, no bo dzisiaj mi się śpieszy, naprawdę chcę to dzisiaj porobić, jeszcze to chcę na ten odcinek, żeby wpadł już jutro, gdzieś tam z samego raniuśka. Bo od poniedziałku odcinki będą niestety dopiero znów, dopiero od godziny 14 do którejś tam. Niestety, ale wtedy mam szkołę i zaś będę zdradzał, co robię po prostu w szkole. A tak sobie wrzucę po 14 i zaś nikt nie wie, co się ze mną dzieje po prostu. A to jest praktyka, jak przyjdę. Co wam to szczerze nie wiem, czy mówiłem. To o 16:30 będę tak w domu, akurat wtedy wylatuje odcinek dopiero. Jak ja przyjdę o 16 równej 30, przychodzę do domu, wchodzę po schodach. Zanim się jeszcze rozbiorę, to 10 minut myję, zminie mi. Później coś tam jeszcze trzeba zrobić przecież, jeśli nie tylko z tego. Zjeść, odpalić oczywiście komputer przez ten czas, chociaż ten komputer to mi się tak szybko włącza, że... No bo to jest nowy komputer, to coś mi się włącza szybko, no i szybko chodzi, nie? A to też pewnie przez to, że on ma 8 GB RAMu też. Procesor ma lepszy, kartę graficzną nie wiem, czy on ma lepszą niż moja, ale możliwe, że bardzo możliwe, że ma lepszą niż moja, która była w tamtym komputerze. Ciutkę lepsza może być. No nie spodziewałem się, że mój komputer pociągnie na przykład ETS-a z promocem, nie? A jednak się udało. Dobijemy do tych równych 2 minut jeszcze, żeby akurat było to 40, też się takie 40 minut to będę nagrywał. I zaś kończę nagrywanie i idę sobie pomontować jeszcze to tak do drugiej w nocy nawet dzisiaj. Coś takiego chyba. We wtorek no niestety będę musiał iść na praktyki, w środę też. Ale w czwartek, piątek znów ostre, kurde, w środę nawet.
Jeśli wszystko dobrze pójdzie po mojej myśli. To tak będzie, ja będę bynajmniej od rana działał. I na czwartek już chociażby to maksymalnie do czwartek albo w piątek, żeby już ta seria nowa ruszyła. I będzie przez cały, później cały, można powiedzieć, piątek, sobotę, niedzielę będzie maraton z tej serii. Będzie tylko ta seryjka, nic więcej nie będzie. Ale okej. No. Też jutro może coś ponagrywam wieczorem, jak nie będę robił streamka. Może zrobię streamka, bo tak po prostu też bez głosu. Jeszcze coś tam będziemy grzebać po prostu. 40 jest, ale chcę to pole bardzo skończyć dzisiaj na odcinku. Bo zaraz będę musiał to robić poza odcinkiem, a na kolejnym odcinku byśmy sobie ruszyli z tamtym poletkiem. A jak tamto pole na pewno nam się nie uda, może się uda, zobaczymy. Jakby się udało, to byśmy ruszyli coś tam znowu z czymś jeszcze, z sianokosami powiedzmy. O, I lucky sodo, sodo. No i widzicie, zmęczenie sięga. Także będzie trzeba się położyć. I to koniecznie, widzowie. A Jezu, jeszcze będę się siewnik uzupełnić. Tak widzę teraz. No zobaczcie, ile mam zboża. I to tylko na to pole było. To nie chcę sobie wyobrażać, ile na tamto mi pole pójdzie. Nie jestem aż ciekawy, naprawdę. Jakby zjechać z tego sionego. Rura, rura, rura musi jebać. Patrzcie, jaki kurwa dym idzie. Pu, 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 I broken heart so I so and no soda słoda.
No. No i posiane będzie. Ja zaraz jeszcze to napełnię nasionkami, żeby nie było. Poza odcineczkiem ten siewniczek. I pojedziemy sobie na kolejne poletko. A ja was dzisiaj już żegnam tym miłym akcentem. Do kolejnego odcineczka i na razie. Cześć!